Dzień dobry wszystkim, witam was serdecznie na kanale naGRYWAMY. Ja jestem Padre Pedro
I Seba nagrywa, siema.
i witam was w kolejnym odcinku z FC24. W związku z tym, że już jutro dla was, a za jakiś czas dla nas, odbędzie się kolejny mecz eliminacyjny na Euro 2026. Rozegramy sobie symulację tego meczu. Oczywiście 4 września rozegra się mecz w Holandii, Holandia przeciwko Polsce. Ja się wcielę w rolę Polaków, reprezentacji Polski, a Sebastian... Ja w rolę reprezentacji Holandii, a Sebastian w reprezentację Polski. I sobie zrobimy taką symulację. Wchodzimy w reprezentację u góry
Federico.
i tutaj wybieramy odpowiednie państwa. Ja Holandia, Sebastian Polska.
A tutaj Polska, Polska. O, jest. Dobra.
Czym jest ustawienie przewagi? Wybierz początkowy wynik, poziom trudności drużyny sterowany przez SI. Okej, ja nie chcę, żebyśmy grali na legendarnym. Myślę, że bym chciał, żeby moja drużyna grała na zawodowcu, a żeby twoja grała na poziomie klasy światowej. Myślę, że to będzie bardziej sprawiedliwe, żeby wyrównać szanse mojej i Sebastiana. I co? Jaki wynik by nie wyszedł? Oboje mamy chyba nadzieję na to, że Polska wygra. Zwłaszcza, że na ten moment nawet nie wiemy, jakie składy wyjściowe będą.
Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę na najwyższym poziomie i grad bramek.
I z góry mogę też uprzedzić, że w związku z tym, że niedługo też odbędzie się mecz w Polsce, Polski z Finlandią, dzień wcześniej również pojawi się odcinek symulujący tą rozgrywkę. Wszystkie kolejne mecze będą odbywać się w FC26, bo tak jak już Wam Sebastian wspomniał w jednym z poprzednich odcinków, po raz pierwszy mamy zamiar kupić FC w dniu premiery.
Zwycięzca może być tylko jeden. Zapraszamy na relację. Dzień dobry, witamy wszystkich kibiców na Johan Cruyff Arena. Z wysokości trybun postaramy się z całych sił uprzyjemnić Państwu wspólny mecz.
Sebastian wprawdzie nie ma żadnego doświadczenia w graniu poza tym, co teraz trenuje.
Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim.
Natomiast ja miałem małe doświadczenie w przypadku gry
Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji.
w Pro Evolution Soccer 3 oraz 4.
Holandia zmierzy się z naszą drużyną narodową.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły.
Okej, mam zamiar troszeczkę Sebastiana zmęczyć.
Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
O, i mi teraz nie wyszło.
Oglądamy teraz wyjściowy skład reprezentacji Holandii. W formacji obronnej Virgil van Dijk wystąpi obok Nathana Ake.
Oj.
Frenkie de Jong oraz Marten de Roon zagrają na środku pomocy. Z przodu biegać będzie Memphis Depay. Wszyscy chyba zastanawiają się, z jakiej strony pokaże się dziś Lewandowski. Czy swoją grą poprowadzi drużynę do zwycięstwa?
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie wie, jak uderzyć, żeby strzał był jak najtrudniejszy do obrony.
Ajajaj, przesadziłem.
Ma zmysł killera i fantastycznie ułożoną stopę, więc bardzo jestem ciekaw, co dzisiaj ustrzeli.
Odkręciła się troszkę. Była szansa, ale zmarnowałem.
Jeśli jest w formie, pewnie trafi nieraz.
Oj, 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 oj.
Okazja jak marzenie!
Ach!
To była świetna szansa dla Holendrów.
Nie o to chodziło.
No ale trzeba jeszcze strzelić.
Dumfries mnie zawiódł, a ja zawiodłem jego.
Wciąż mamy 0-0.
Paweł Bochniewicz. Ostrożnie budują atak, by nie stracić remisu.
Ajajaj.
Cody Gakpo.
Ach!
Jan Bednarek traci teraz piłkę, nie zachował się dobrze. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Polacy znów ze stratą. Decyduje się na indywidualny rajd. I teraz centra w szesnastkę.
Ach! Prosto w ręce Skorupskiego.
Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Co jest? Jak przeleciała.
Lewandowski. Biało-czerwoni tracą piłkę. Ake. Gakpo przyjmuje podanie. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Teraz piłka posłana na dalszy słupek.
Jest. Spalony?
Chorągiewka, gwizdek, tu jest spalony.
Spalony. Mamy offside. Ajajaj. A już by się otworzył wynik meczu.
Szymański. Dobry teraz atak na piłkę. Dumfries. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. Tak, sprawa wyjaśniona.
Ach.
Piłka wybita. Geertruida. Denzel Dumfries. O, i to był książkowy odbiór piłki.
Ojej.
Depay ma teraz piłkę. Memphis Depay!
No, obawiam się, że tak właśnie może wyglądać ten mecz.
Fantastycznie zrobił to teraz Skorupski.
Że generalnie bezbramkowo, ale Polska głównie w defensywie, a Holandia w walce o gole.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
Głęboko w pole karne zagrywa.
Dobrze.
Brawa teraz za tę interwencję.
No, daleko tutaj nie wyrzuciłeś.
Bochniewicz.
Bardzo ryzykowne zagranie.
Mają teraz szansę na kontratak. Wyglądało to całkiem obiecująco, ale nici z tej kontry. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Może im dać prowadzenie!
Teraz jest.
I mają to! Dominowali, wreszcie się doczekali. Otwierają strzelanie w tym meczu.
Nikogo to chyba nie dziwi. Nie pozostawiali rywalom wiele do powiedzenia.
To jest końcówka pierwszej połowy.
No to już było chyba nawet po czasie doliczonym, bo doliczona by chyba była minuta jedna, a to już jest 47 z haczykiem.
To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
Jak ona się leciutko poturlała.
No, tylko Skorupski stał trochę za daleko. Chociaż, o, niewiele brakowało, aby to wyciągnął. Myślę, że nad palcami mógł ją delikatnie musnąć. Xavi Simons. Tak, koniec połowy.
A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. No, to był naprawdę dobry występ.
Myślę, że w tym momencie mogę wypowiedzieć się zarówno w imieniu swoim, jak i Sebastiana.
To musiało się podobać.
W zeszłym roku byliśmy na kilka dni w Holandii, a konkretnie w Amsterdamie.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
I jest to kraj, który zrobił bardzo pozytywne wrażenie. Z chęcią bym tam wrócił. Więc jeżeli Polacy przegrają z Holandią i miałaby dojść gdzieś dalej, będę im na pewno kibicował. Nie będę żywił urazy. Ale i tak, i tak trzymam gorąco kciuki za naszą reprezentację.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Zagranie do Memphisa.
Ach!
Brawo, rzucił się gdzie trzeba i kiedy trzeba. Arbiter dyktuje rzut rożny. Jest okazja, by podwyższyć prowadzenie. Muszą jednak uważać, by nie narazić się na kontrę.
Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać.
Kurde.
Van Dijk. Geertruida. Przy piłce Memphis Depay. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
No, czy taka wyjaśniona, to ja nie wiem, jeszcze mogę przechwycić.
Polska z korzyścią.
To może być kluczowa interwencja w tym meczu, bo dzięki temu nadal przegrywają tylko jednym golem i wszystko się tu może zmienić.
O, wow, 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 wow. Jest.
Ajajaj.
Sędzia widzi przewinienie, ale puszcza grę, bo Holandia nie straciła piłki. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Kontra się skończyła, zanim na dobre się zaczęła.
O, ja mam.
Okazja! Nie zepsuć tego!
O, jest.
Kurde.
Ależ teraz zmarnowana okazja, której jedynym efektem jest oddanie piłki. Xavi Simons. No i Xavi Simons. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy.
Się nie przebiła.
Poradził sobie, minął z wodem. To może być gol!
O mój Boże, co to było?
To była interwencja do statystyk. Paweł Bochniewicz.
Nie! Dobra.
Zalewski.
Jak ryzykownie gram.
Świderski. Aj, Polska traci piłkę.
Ryzykownie jak ryzykownie.
I teraz dobra okazja do kontry.
Dobrze by było, żeby było skutecznie. Ajajajajaj.
Aj.
Kolejna strata piłki w wykonaniu biało-czerwonych. Widzowie domagają się strzału. Nie ma zaskoczenia, broni Skorupski.
A, nie, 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 nie.
Czy trafi?
O mój Boże, czemu ja nie wykorzystuję takich okazji?
Ależ ma rozregulowany celownik ten zawodnik. Niebywałe.
To niesamowite, że piłka nie wpadła do siatki.
U. Ajajaj.
Przerwał atak rywali.
Czemu ty zawsze rozgrywasz do zawodników, gdzie blisko ja jestem?
Memphis Depay. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić.
Nie będzie. No, potrzebujesz napastnika.
Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. Zmianę przeprowadzą teraz Holendrzy.
Ła.
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
O, nie, nie, nie.
Doskonałe uderzenie głową.
Do kogo ja podałem?
To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Do siebie.
Ale teraz popis bramkarza nadludzkim wysiłkiem ratuje swoją ekipę.
Dobrze. No.
Może zabić ten mecz.
Dobrze.
Czy to nie jest faul?
Tak jest!
Kurde!
Bardzo przypadkowy gol, ale skuteczny.
Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz
No w sumie.
No Turbo Grosik.
odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi.
Nie zdecydowałeś się. Zobaczmy sobie powtórkę tego gola.
Nic dziwnego, że obrona dostaje teraz burę.
Ile tam było przypadków? Pierwsza próba, druga próba, trzecia próba.
Stoją w polu karnym i nie bardzo potrafią doskoczyć, aktywnie zadziałać, odebrać piłkę.
Ale kurde, znowu blisko bramkarz.
I tak to się kończy, kiedy nie ma chętnych do roboty.
Ale chyba nie dotknął.
Nie, nie, nie. No i mamy 2-0, co daje mi już raczej pewne zwycięstwo.
2-0. Gramy dalej. Szymański. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Dobra ta interwencja.
Nie zdążyłem podać. <gasps> Uuu, no, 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 no.
Memphis Depay z piłką. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
A myślałem, że będzie karny. Że nie będzie chciał sfaulować.
Kurde. O nie, nie.
Nic z tego nie będzie,
Co?
Co, spalony?
przynajmniej nie tym razem.
Gdzie
Nie, koniec
Offside.
był?
gry.
Nie, spalony.
A mogło być inaczej.
Spalony.
Była próba powrotu ze
O
Ile?
spalonego, no tylko wyszło nie w tem.
Jezusie.
O, sporo w sumie.
To nie jest sporo.
<laughs>
Koniec.
Koniec.
Czyli już sędzia gwizdże
Kurde.
Tak więc, moi drodzy, tak się kończy mecz Polska-Holandia.
ostatni raz, proszę Państwa.
Mam nadzieję, że w rzeczywistości wynik będzie zupełnie odwrotny.
Formalnie przypieczętowując zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Powiedzmy jasno, że dziś wygrała lepsza drużyna.
Ale przynajmniej na naszą korzyść. Dajcie znać, jakie są wasze przypuszczenia odnośnie wyniku końcowego biało-czerwonych z pomarańczowymi.
Nieprzypadkowo uzyskała aż dwie bramki przewagi. Wynikało to z lepszego ustawienia, sprytu, wybiegania i skuteczności. Zasłużone zwycięstwo.
I do usłyszenia już za 3 dni.
Myślę, że grając tak dalej, na pewno jeszcze bardziej ugruntuje swoją
Siema!
Elo.
pozycję w zespole.
W tym wypadku warto podkreślić dobry, a momentami nawet znakomity.